No i dojechali. Knossos Palace Heraklion. Pałac Knossos w Heraklionie. Zaraz zobaczymy, co to jest. No, cyk. Zobaczymy, czy warto piętnaście euro płacić.
Przewodnikiem muszę. Będziesz czytał.
Ja, ja, ja jestem twoim przewodnikiem.
<laughs> Będziesz czytał.
No to dzisiaj ja jestem twoim przewodnikiem. Szukamy, czy zabili Minotaura. Anna wygląda jak królowa z tamtych czasów. Królowa egipska. Jak ci się tu podoba na razie? Jesteśmy w połowie drogi.
No, że to samo, tylko takie ruiny?
Na, na, na razie lipa, nie?
Nie wiem, nie podoba mi się. Na razie lipa, nic ciekawego.
Ta, tak samo czuję.
No.
A zobaczymy dalej.
Tu nie czuję.
One, nie?
Dobra, teraz opowiadam wam historię Minotaura, ale historia jest dzięki trzem Polkom, młodym dziewczynom z wycieczki, a my się musieliśmy po angielsku męczyć, komunikować.
One się musiały męczyć.
Nie no, one i my, jaja były. Historia jest taka, że był e, król i królowa. Królowa poszła w romans z bykiem.
No.
W wyniku romansu powstaje Minotaur, czyli istota z głową byka z rogami.
Mhm.
No i do później w jakimś czasie ta istota wszystkich zabija, zjada i tak dalej, i tak dalej. No i na koniec najciekawsze, co chłopaków interesuje, siedem dziewic jest wysłane tam, bo żeby u, ułaskawić, uspokoić byka.
Minotaura.
I teraz patrzcie, siedem, to już będzie liczba duchowa, siedem planet, czy tam siedem czakr, yy, czy tam dziewięć planet, czy tam dwanaście znaków zodiaków. siedem nie jest liczbą przypadkową, tak jak siedem czakr, nie? Na przykład, albo siedem kolorów tęczy, e, siedem dziewic, nie? E, tak czy siak, byk tak samo w hinduizmie jako Nandi jest e, mocną istotą duchową dla Shivy, ale tam jest pozytywny, a tutaj Minotaur jest negatywny, jako demoniczny. Głowa byka, zjadający ludzi, krew, dziewice. Tak czy siak jesteśmy w miejscu, gdzie on jest ukryty na dole. Ja bardziej lecę na mitologiach, a nie na archeologach.
No.
Bo w każdej mitologii jest duża część prawdy. A Kreta to jest miejsce, gdzie mieszkał Zeus. No.
Tak.
Także Polki, te trzy młode dziewczyny, pozdrawiamy was i dzięki za super angielski. <laughs> I też fajne, że te trzy młode dziewczyny z Polski nie boją się podróżować, nie boją się zwiedzać, doświadczać, bo już setny raz to będę powtarzał. Nic tak nie rozwija, nie kształtuje jak podróże. Ta dziewczyna pięknie mówiła do mnie po angielsku i powiem wam, że jej akcent zmylił mnie, że nie wiedziałem, że jest Polką. To ja widzę polski akcent, a u niej był dobry akcent, także tu gratuluję dla niej.
Mhm.
Super. Tydzień czasu to za mało na Kretę. Następnym razem, jak widzicie ten film, yy, młode dziewczyny, to przyjedźcie same do nas, my wam pomożemy za nią, nie?
Tak, dokładnie.
I siedem dni to jest trochę mało. dziesięć, czternaście to już więcej zobaczycie. Skontaktujecie się z nami na priv, czy tam jak cego, to my wam powiemy, jak zobaczyć inne fajne miejscówki na Krecie, nie?
Pozdrawiamy dziewczyny.
No na razie.
<laughs>
Anna Karenina. Jak ci się podoba?
Widzisz?
No. Minotaur.
Tak średnio, powiem ci szczerze.
Minotaur tu się czai na cię.
Że za tą cenę to po prostu yy, no lipa, lipa.
Zaraz po. Trochę lipa, nie? Zaraz pogadamy o tym.
Lipa, wiesz?
Tam jest, tam jest wyjście. No, a jaki kataklizm to zniszczył, co? No. A teraz idziemy szukać Minotaura.
To wszystko znam.
Pani Anno, podsumowanie. Warto czy nie warto? Za piętnaście euro.
Nie wiem.
Tak czy nie?
<laughs> Sama nie wiem. No warto coś tam zawsze zwiedzić.
Mówi prawdę, mówi, mówi. Mówi prawdę, tak czy nie?
Zawsze warto. No co zrobisz?
Warto? Dla mnie za piętnaście to tak nie bardzo.
Hmm. A to. Raz jesteś, wchodzisz, wychodzisz i ważne, że zaliczone masz.
No ale co?
No byłeś, widziałeś.
No tak, byłem i co prawda zaliczyłem.
No i raz wystarczy.
No raz tak. Ale piętnaście to cena.
I co zrobisz?
Ta, a jak tamci nas kasowali wtedy w skałach w tym, w Matali za cztery euro, za kawałek dziury.
Wszędzie kasują. No, za cztery. No tam to już w ogóle nie było warto. Tu to jeszcze coś.
Tu, to, tu jedynie co warto, to dlatego, że mitologia, dlatego, że Zeus, dlatego, że Minotaur.
Tak. No. No tego tylko.
To tak, bo ja tam bardziej lecę na mitologiach niż na archeologach. Bo to tak jak z historią. Kto pisał prawdę? Ten, co wygrał wojnę, nie? Czyli prawda nie zawsze jest obiektywna, tak?
Bo co to jest prawda? Ktoś wygrał wojnę i pisze prawdę według jego scenariusza.
<laughs> Według swojego zawsze, nie?
No, to dlaczego ta cywilizacja upadła? Dlaczego ten pałac Knossos został zniszczony? Kto go zniszczył? W jakich celach, nie? Tego typu pytania. A nie, że archeolog powiedział, że tyle i tyle lat. Ha, tyle i tyle lat. A co to jest rok? Jeden rok dla człowieka to siedem lat dla psa. Jeden dzień dla człowieka to jest ile lat dla mrówki? To co to jest rok? Jak oni, na jakich podstawach? Wiadomo, że tam jakieś te, te węglowe jakieś badania coś tam robią. To nie jest tak. Rok boski, rok ludzki to nie jest to samo. Dobra, koniec filozofii. Dla Ani warto przyjechać. Dla mnie za piętnaście. Ja bardziej jestem tutaj za Minotaurem, za Zeusem i dziewczyny mi pomogły. No to to mnie interesuje, nie?
No to dlatego to trzeba przyjechać.
Bo w każdej mitologii jest naprawdę duża część prawdy. Wojny bogów, na niebie się, planety i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie zanudzam. Znikamy do innego tego. Knossos Palace. Na razie.